W drodze do teściowej Liliana poprosiła męża, żeby zatrzymał się przy sklepie niedaleko domu, żeby kupić tort. Ale kasjerka nagle chwyciła ją za rękę i powiedziała coś, po czym Liliana wyszła tylnym wyjściem i zaczęła obserwować. A po piętnastu minutach zasubskrybuj kanał i zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania! Liliana Brygida Maj obserwowała krajobraz przesuwający się za szybą samochodu, jakby próbowała z niego wyczytać odpowiedzi, których nie otrzymywała od człowieka obok niej. Emilian Rafał Wyrzykowski prowadził z tą samą nienaganną postawą co zawsze. Plecy proste, ramiona lekko napięte, oczy wbite w drogę, a jednak coś w jego ruchach było inne, mechaniczne, bezduszne. Jakby za kierownicą siedział ktoś, kto tylko udawał, że wie, dokąd zmierza. Palce Emiliana bębniły o kierownicę, wybijając rytm melodii, której Liliana nie słyszała. Czuła, że nie była już częścią jego świata, a raczej przypadkowym pasażerem w życiu, które kiedyś dzielili. Możemy się gdzieś zatrzymać? Chcę kupić ciasto dla twojej mamy. Zapytała, starając się, by jej głos brzmiał spokojnie, lecz niepokój ukryty w intonacji zdradzał więcej niż zamierzała. Będzie miejsce kawałek dalej. Zawsze świeże wypieki, odpowiedział beznamiętnie, nie zerkając w jej stronę ani na chwilę. Cisza po jego słowach była cięższa niż wcześniej. Liliana patrzyła na jego profil. Znajomy, ale jakby wyciosany z kamienia. Gdzieś w nim zniknęło to, co kiedyś ją przyciągało. W jego głosie nie było już czułości, tylko dobrze wyćwiczone reakcje, jakby każde zdanie było fragmentem wyuczonego scenariusza. Zmienił się. Ona również, ale nie potrafiła nazwać tych zmian. Były jak cień przemykający za szybą, trudny do uchwycenia, ale niepokojąco obecny. Gdy skręcił w wąską drogę, otoczoną z jednej strony kamiennymi murami, a z drugiej krzywymi żywopłotami, Liliana zmarszczyła brwi. To miejsce wyglądało inaczej niż te, które zwykle wybierali. Tutaj? Zapytała ostrożnie. Sklep Dobromiry, najlepsze miejsce w okolicy, odpowiedział natychmiast z tą samą neutralną tonacją. Zatrzymali się przed niewielkim sklepikiem z wyblakłą fasadą i szyldem, którego litery ledwie się trzymały. Emilian nie zrobił żadnego gestu, by wysiąść. Został w samochodzie, ręce nadal na kierownicy, spojrzenie wbite przed siebie. Liliana otworzyła drzwi i wysiadła bez słowa. Czuła na sobie jego obojętność jak zimny wiatr, choć on nawet nie spojrzał. Przeszła przez próg sklepu, czując na sobie spojrzenie starszej kobiety za ladą. Dzień dobry, Ciasto na specjalną okazję? Zapytała ekspedientka z uśmiechem, który zdawał się zbyt serdeczny, zbyt wścibski. Coś klasycznego, szarlotka albo sernik. Liliana odpowiedziała, zerkając na wystawę. Może jedno i drugie. Kobieta skinęła głową i zaczęła pakować wypieki, podczas gdy Liliana rozejrzała się po sklepie. Było tu coś dusznego, jakby powietrze zatrzymało się w czasie. Przez chwilę pomyślała, że może to właśnie ona stoi w miejscu, nie ten sklep. Wracając do auta, zauważyła, że Emilian nadal siedzi dokładnie tak samo, tylko jego palce przestały się poruszać. Patrzył teraz na coś w telefonie, którego ekran przygasł, gdy zbliżyła się do samochodu. Wsiadła, nie mówiąc nic. Pudełko z ciastem położyła ostrożnie między nimi, jakby stanowiło bufor między dwiema wersjami siebie, które nie potrafiły się już spotkać. Dziękuję, rzuciła cicho, nie oczekując odpowiedzi. Nie ma sprawy, mruknął, ruszając samochód bez spojrzenia w jej stronę. Droga przed nimi ciągnęła się w milczeniu, ale tym razem to milczenie zaczęło coś mówić. Przeszłość, która kiedyś ich łączyła, teraz tylko wisiała nad nimi jak niewidzialna nić, coraz cieńsza, coraz bardziej napięta. Liliana odwróciła głowę i spojrzała na jego odbicie w bocznym lusterku. W jego oczach nie było śladu dawnych emocji, a jednak coś w jego twarzy zdradzało, że on też walczył. Może nie z nią, ale z samym sobą. Myślisz czasem o tym, jak było kiedyś? Zapytała nagle, niepewna, czy chce usłyszeć odpowiedź. Czasem. Ale nie wracam do przeszłości. To nic nie zmienia. Odpowiedział szybko. Zbyt szybko. A może właśnie dlatego wszystko się zmieniło, bo przestaliśmy wracać? Spojrzała na niego, szukając reakcji. Może. Albo po prostu zrozumieliśmy, że to nie wystarczy. Odparł, a jego głos był twardszy niż wcześniej. Liliana poczuła, jak coś w niej się zamyka. Nie bolało. Nie jeszcze, ale wiedziała, że nadchodzi moment, w którym ból stanie się nieunikniony. Coś pękało, wolno, jak szkło, które trzeszczy, zanim się rozbije. Samochód skręcił w znajomą ulicę. Dom jego matki był tuż za zakrętem. I choć znała to miejsce od lat, dziś czuła, że każdy krok, który zrobi po wyjściu z auta, będzie krokiem w nieznane.
Nie wchodzisz ze mną? Zapytała, gdy zatrzymał samochód. Zostanę tutaj. Chcę zadzwonić do Jarka. Miał dzwonić w sprawie tamtej sprawy. Rzucił, unikając jej wzroku. Jasne. Liliana wysiadła z pudełkiem w rękach i ruszyła w stronę drzwi. Powiedz Jarkowi, że nie wszystko można załatwić przez telefon. Emilian nic nie odpowiedział. Drzwi za nią zamknęły się bezgłośnie. Wewnątrz domu przywitał ją znajomy zapach starych mebli i waniliowych świec. Matka Emiliana siedziała w fotelu, jak zawsze uśmiechnięta, choć w jej oczach kryło się coś więcej. Coś, co Liliana dostrzegła dopiero teraz. Niepokój. Lilko, dobrze, że jesteś. Emilian, on nie mówi za dużo ostatnio, prawda? Liliana skinęła głową, odkładając ciasto na stół. Nie. Milczenie mówi za niego. Kobieta westchnęła, po czym podeszła bliżej i ścisnęła jej dłoń. Musisz wiedzieć, że czasem ludzie milczą nie dlatego, że nie chcą mówić, ale dlatego, że boją się, co powiedzą, jeśli już zaczną. Liliana chciała odpowiedzieć, ale wtedy do jej uszu dobiegł trzask drzwi wejściowych. Ktoś właśnie wszedł do domu. Szybkie kroki, męskie buty. Zmarszczyła brwi, a jej serce przyspieszyło. Emilian? Nie. Głos należał do kogoś innego. Liliana? Musimy porozmawiać. To ważne. Bardzo ważne. Odwróciła się gwałtownie, a jej oczy spotkały spojrzenie mężczyzny, którego nie widziała od lat. Igor? Ale zanim zdążyła powiedzieć coś więcej, matka Emiliana wstała, zbledła i spojrzała na niego jak na ducha. Igor, co ty tutaj robisz? Przyszedłem, bo coś się wydarzyło. Coś, co dotyczy was wszystkich. Liliana poczuła, że powietrze w pokoju staje się cięższe. W jego oczach było coś, czego nie potrafiła odczytać. Strach? Poczucie winy? O czym mówisz? Zapytała powoli, a jej głos był ledwie szeptem. Igor spojrzał na nią, potem na drzwi, zza których dobiegał cichy dźwięk samochodu odjeżdżającego z podjazdu. O tym, co Emilian ci nie powiedział i dlaczego nie może. Za ladą stała kobieta o jasnych oczach i cichym głosie. Dobromira Ligenza. Miała w sobie coś, co trudno było uchwycić. Spokój pozorny, ale w spojrzeniu czaiła się czujność, jakby od dawna czekała właśnie na tę chwilę. Gdy Liliana weszła, kobieta uniosła wzrok i przyjrzała się jej z uwagą, której Liliana nie potrafiła zignorować. Czego szukasz, kochana? Zapytała miękko, a ton głosu zabrzmiał zbyt osobliwie, by był tylko uprzejmością. Liliana spojrzała na wystawę.
Kolorowe ciasta, kremowe torciki, zapach wanilii i migdałów. Wszystko tak zwyczajne, że aż nierealne po tym, co przed chwilą czuła w samochodzie. Tortu, powiedziała, starając się brzmieć naturalnie. Z bitą śmietaną i owocami, jeśli macie. Dobromira skinęła głową i zaczęła powoli pakować ciasto do pudełka. Jej dłonie poruszały się ostrożnie, jakby każda czynność miała swoje znaczenie. Przez chwilę w sklepie panowała cisza, ale nie była to cisza spokojna. Była gęsta, jakby powietrze nabrzmiało czymś niewypowiedzianym. Wtedy Dobromira uniosła wzrok. Ty jesteś żoną Emiliana Wyrzykowskiego, prawda? Zapytała niespodziewanie. Liliana zastygła. Serce na moment przestało bić, a jej palce zacisnęły się na pasku torebki. Jestem, odpowiedziała po chwili, powoli, z ostrożnością. A co? Dobromira zawahała się, lecz było widać, że coś w niej walczy. Jakby od dawna niosła ciężar słów, które nie chciały już dłużej czekać. On był tu miesiąc temu, powiedziała w końcu. Nie sam, z kobietą. Kupowali tort, taki sam jak teraz. Wyglądali na bliskich sobie. Bardzo bliskich. Słowa spadły na Lilianę jak kamienie. Nie od razu je pojęła. W pierwszej chwili tylko patrzyła na kobietę, jakby próbowała ocenić, czy to żart, pomyłka, złośliwość. Ale w oczach Dobromiry nie było ani kłamstwa, ani złośliwości. Była prawda. I coś jeszcze. Żal. Czy jesteś tego pewna? Zapytała cicho, czując, że głos zaczyna jej drżeć. Tak, widziałam ich. On ją trzymał za rękę. Dobromira przełknęła ślinę, jakby sama żałowała, że to mówi. Wtedy nie wiedziałam, kim jesteś. Gdy cię zobaczyłam dzisiaj, poznałam go po oczach, które masz takie same jak on, gdy jeszcze patrzył z czułością. Liliana nic nie powiedziała. Czuła, jak coś w niej pęka. Powoli, po cichu, ale nieodwracalnie. Dłonie miała zimne, choć w pomieszczeniu panował ciepły półmrok. Spojrzała na ciasto, które Dobromira ostrożnie zawiązywała w pudełku. Teraz wyglądało jak absurdalny rekwizyt w scenie, która powinna była nigdy się nie wydarzyć. Ile płacę? Zapytała w końcu suchym głosem. Dobromira podała kwotę. Liliana zapłaciła, nie patrząc już w jej oczy. Kiedy wychodziła, kobieta zawołała cicho. Nie chciałam cię zranić, dziewczyno, ale lepiej wiedzieć niż żyć w niewiedzy. Liliana nie odpowiedziała. Drzwi sklepu zatrzasnęły się za nią z dźwiękiem, który wybrzmiał jak cięcie nożem. Na zewnątrz świat zdawał się drżeć, choć Liliana nie była pewna, czy to świat, czy ona sama.
Szła powoli w stronę samochodu, niosąc pudełko jak coś obcego, czego wcale nie chciała dotykać. Z każdą sekundą czuła, jak myśli zamieniają się w szum. Słowa Dobromiry krążyły w jej głowie jak echo. On był tu z inną, trzymał ją za rękę. Wsiadła do auta. Emilian siedział tak, jak go zostawiła, nieruchomo, z rękami na kierownicy. Spojrzał na nią tylko na moment, z pozornym zainteresowaniem. Wszystko w porządku? Zapytał. Liliana uśmiechnęła się lekko, prawie niezauważalnie. Tak, była kolejka, odpowiedziała spokojnie. On skinął głową, uruchomił silnik i ruszył. Ani jedno z nich nie powiedziało nic więcej. Ale Liliana słyszała teraz każde jego westchnienie, każdy ruch dłoni na kierownicy, każde zerknięcie w lusterko. Wszystko, co dotąd wydawało się zwyczajne, nabrało innego znaczenia. Czuła się jak ktoś, kto patrzy na znane miejsce po raz pierwszy i widzi to, czego wcześniej nie chciał dostrzec. Chciała zapytać. Chciała rzucić te słowa prosto w niego jak kamienie. Kim ona była? Dlaczego tu przychodziłeś? Ale nie potrafiła. Coś ją powstrzymało. Może strach przed odpowiedzią, może potrzeba, by jeszcze przez chwilę wierzyć, że nic się nie stało. Zamiast tego obserwowała jego profil. Sztywna linia szczęki, nerwowe drgnięcie powieki, lekkie napięcie w ramionach. Znała te drobiazgi aż za dobrze. Wiedziała, że kłamstwo w jego ustach brzmi zawsze jak dobrze wyćwiczona prawda. Coś nie tak z ciastem? Zapytał nagle, tonem niby obojętnym, ale z nutą czujności. Nie, wszystko dobrze. Liliana spojrzała przez szybę. Po prostu pomyślałam, że dawno nie kupowaliśmy nic razem. Rzeczywiście, Emilian skinął głową, wciąż nie patrząc na nią. Ostatnio oboje mamy za dużo na głowie. Tak, za dużo, powtórzyła, czując, że jej serce ściska się jak w garści. Nikt z nich nie mówił dalej. Ich milczenie było cięższe niż jakiekolwiek słowa. Kiedy dotarli do domu, Emilian zaparkował, nie gasząc silnika. Zaniesiesz to? Wskazał na pudełko. Liliana skinęła głową, choć w środku coś krzyczało, by została, by zmusiła go do rozmowy. Ale jej ciało działało automatycznie, jakby należało do kogoś innego. Wysiadła. Zatrzasnęła drzwi. Z każdym krokiem w stronę drzwi wejściowych czuła coraz większy ciężar. W dłoniach miała tort. Słodki symbol czegoś, co właśnie się rozpadało. W środku domu powietrze było nieruchome, a matka Emiliana spojrzała na nią z zaskoczeniem. Sama?
Myślałam, że przyjdzie z tobą. Musiał zostać w aucie, odpowiedziała krótko, stawiając ciasto na stole. Kobieta przyjrzała jej się uważnie, jakby widziała coś, czego Liliana nie chciała ujawniać. Lilko, wszystko w porządku. Liliana uśmiechnęła się sztucznie. Oczywiście, ale w jej głosie nie było pewności. W głowie miała tylko jedno pytanie. Kim była tamta kobieta? Wieczorem, gdy wrócili do domu, Emilian poszedł prosto do gabinetu. Drzwi zamknęły się cicho, a Liliana została w korytarzu z dźwiękiem tego kliknięcia w uszach. Dźwiękiem, który brzmiał jak rozdział zamykający coś, co miało się skończyć. Usiadła przy stole. Spojrzała na telefon. Przewinęła listę kontaktów. Jej palec zatrzymał się na jednym nazwisku – Igor. Wahała się tylko chwilę, potem napisała: potrzebuję z tobą porozmawiać. Dzisiaj, to ważne. Ekran pozostał ciemny przez kilka sekund, które trwały wieczność. Potem przyszła odpowiedź. Jestem niedaleko. Zaraz będę. Liliana odłożyła telefon. Spojrzała w stronę zamkniętych drzwi gabinetu Emiliana. Wiedziała, że ta noc coś zmieni, że rozmowa z Igorem otworzy coś, co przez lata było zamknięte i że od tego momentu nie będzie już odwrotu. W domu rodziców Emiliana Liliana wkroczyła w rolę, którą znała aż za dobrze. Ułożona, uprzejma, z wyważonym uśmiechem, który nie sięgał oczu. Jej ruchy były płynne, uprzejmości wyuczone, odpowiedzi grzeczne. Wiedziała, jak rozmawiać z Beniaminem, jego ojcem, który co kilka chwil proponował wódkę i opowiadał anegdoty z czasów, gdy świat był prostszy. Jego śmiech był głośny, ale bez głębi. Jak maska, za którą ukrywał własną pustkę. Arleta teściowa mówiła niewiele, ale patrzyła zbyt długo, zbyt uważnie. Jej milczenie było jak lustro, w którym Liliana widziała swoje pęknięcia. Emilian wydawał się czuć tu jak ryba w wodzie. Siedział na kanapie z kieliszkiem w dłoni, opowiadając o pracy, remontach, planach, których nigdy z nią nie omawiał. Śmiał się, przytakiwał ojcu, rzucał matce krótkie uwagi, pełne rutyny i braku emocji. Liliana przyglądała mu się uważnie, ukradkiem, w milczeniu. Każdy jego gest był świadectwem tego, jak dobrze potrafił żyć w kłamstwie, jak perfekcyjnie funkcjonował, dzieląc się na światy, w których każdy widział tylko to, co chciał.
Chcesz jeszcze jednego kieliszka? Zapytał ją Beniamin, uśmiechając się szeroko. Dziękuję, wystarczy, odpowiedziała, zerkając na zegar. Czuła się jak aktorka na scenie, czekająca na koniec spektaklu. Wieczór dłużył się, ale w końcu nadszedł koniec rozmów, toastów i niezręcznych spojrzeń. Wracali do pokoju gościnnego, który zawsze mieli do dyspozycji przy wizytach. Emilian zdjął koszulę, rzucił ją niedbale na krzesło i położył się do łóżka, jakby wszystko było w porządku. Zgasić światło? Zapytał. Tak, odpowiedziała, ale nie zasnęła. Czekała. Oddech Emiliana w końcu się wyrównał. Jego ciało zwiotczało, ramiona opadły swobodnie. Liliana usiadła na skraju łóżka. Jej dłonie drżały. Serce biło mocno, ale nie ze strachu. To była decyzja, świadoma. Sięgnęła po jego telefon, który leżał na szafce nocnej. Ekran zaświecił delikatnie. Kod, cztery cyfry. Próbowała raz, nie trafiła. Drugi raz, nic. Wzięła głęboki oddech. Trzeci raz, data ślubu. Sześć lat temu czerwiec. Wpisała. Telefon się odblokował. W pierwszym odruchu chciała tylko przejrzeć ogólne wiadomości. Może potwierdzić przeczucia. Ale to, co zobaczyła, nie było przeczuciem. To była rzeczywistość. Czat z jedną osobą przypięty na górze. Imię Dalia Mirska. Pierwsza wiadomość, kiedy znów się spotkamy, nie mogę już czekać. Potem serduszka, emotikony, zdjęcia, jedno z nich. Emilian z tą kobietą, jej głowa oparta o jego ramię, jego usta przy jej uchu. Oboje uśmiechnięci. Liliana przeglądała wiadomości bez słowa. Każda kolejna była jak cios. Ale nie płakała, nie jęknęła. W jej wnętrzu panował chłód, ostry i czysty. Może wyjedźmy razem, tylko ty i ja, już nie mogę udawać, napisała Dalia kilka dni temu. Wkrótce. Muszę tylko to wszystko poukładać, odpowiedział Emilian. To nie był flirt, to był plan. Życie zbudowane poza jej zasięgiem, bez jej udziału, ale kosztem jej obecności. Liliana zamknęła czat, odłożyła telefon. Siedziała przez chwilę na skraju łóżka, potem zsunęła się na podłogę, opierając plecy o chłodną ścianę. Jej oddech był powolny, głęboki. Nie czuła już gniewu. Nie czuła zdrady. To było coś innego.
To była świadomość. Nie była słaba, nie była zależna. Nie była już tą kobietą, która czekała, aż ktoś ją uratuje. To nie ona powinna się bać. Rano Emilian był jak zawsze uprzejmy. Przy stole śniadaniowym rozmawiał z matką o ogrodzie, z ojcem o jakimś nowym aucie, którego nawet nie wspominał jej. Liliana piła kawę powoli, uważnie, obserwując. Wszystko dobrze? Zapytał ją znienacka, podnosząc brew. Tak, odpowiedziała z tym samym spokojem, który teraz chronił ją jak tarcza. Kiedy wracali do domu, milczeli, ale to była inna cisza. Tym razem to ona miała kontrolę. Wieczorem usiadła w kuchni z notesem, zaczęła zapisywać. Nie emocje, fakty, daty, miejsca, obserwacje. Czego szukał w telefonie, o której godzinie pisał, gdzie mówił, że był, gdzie naprawdę był. To nie była zemsta, to była dokumentacja. Była kobietą oszukaną, ale nie złamaną. Kiedy usłyszała jego kroki, schowała notes. Lilka, wszystko okej? Zapytał z lekkością, która teraz brzmiała jak fałsz. Tak, tylko zmęczona, powiedziała, patrząc mu prosto w oczy. Uśmiechnął się. Ten sam uśmiech, który kiedyś kochała. Teraz widziała w nim tylko mechanizm. Pójdę się położyć pierwszy, powiedział. Zaraz dołączę, odpowiedziała, ale nie poszła od razu. Wyszła na balkon, wzięła telefon, spojrzała na wiadomość od Igora. Jestem gotów porozmawiać, jeśli ty też jesteś. Odpisała. Jutro spotkajmy się o dziewiętnastym, tam gdzie zawsze. Wiedziała, że po tej rozmowie nic nie będzie już takie samo. Ale może właśnie o to chodziło. Następnego ranka Liliana wstała wcześniej niż zwykle. Cicho spakowała ostatnie rzeczy do torby, nie robiąc hałasu. Emilian jeszcze spał, odwrócony na bok, z twarzą częściowo zasłoniętą przez poduszkę. Spojrzała na niego po raz ostatni w tym domu. W oczach nie miała już łez, tylko spokój. Na stole w kuchni zostawiła krótki liścik napisany starannie, jej pismem, które zawsze wydawało się zbyt miękkie na twarde decyzje. Muszę iść. Wrócę, gdy przyjdzie pora. Nie wróciła. Tego samego dnia wynajęła mieszkanie w Saskiej Kępie. Ciche, puste, bez wspomnień. Nikt jej tam nie znał. Wnętrze jeszcze bez mebli, tylko materac i dwa kartony z ubraniami. Ale przestrzeń należała tylko do niej. Na drugi dzień spotkała się z Kornelem Ginterem, prawnikiem poleconym przez znajomą z czasów studiów. Człowiek chłodny, rzeczowy, z oczami, które nie błyskały ani współczuciem, ani ciekawością.
Taki, jakiego potrzebowała. Chcę rozwodu. Bez mediacji, bez ugód. Wszystko mam, powiedziała od razu. Położyła na stole pendrive, dokumenty z banku, wydruki rozmów, screeny, historię połączeń, lokalizację z telefonu Emiliana. Kornel nie pytał o szczegóły, tylko skinął głową i powiedział: będzie czysto i szybko. Otworzyła wspólne konto bankowe i przelała wszystko, co mogła, na nowo założone konto tylko na jej nazwisko. Karty, ubezpieczenia, pełnomocnictwa, wszystko zakończone. W ciągu trzech dni zniknęła z każdego systemu jako żona Emiliana Wyrzykowskiego. Na czwarty dzień zatrudniła firmę przeprowadzkową, która pomogła jej zabrać z mieszkania wszystkie osobiste rzeczy. Zostawiła tylko meble, kilka książek, talerze. Na stole w salonie położyła elegancką, czarną teczkę. W środku znajdowało się wszystko. Pozew rozwodowy, kopie dokumentów majątkowych, listy przelewów, a także szczegółowy raport z rozmów Emiliana z Dalią Mirską. Do teczki dołączyła liścik. Nie ma już nic do wyjaśnienia. Kiedy Emilian wrócił do mieszkania po tygodniowej delegacji, zastał tylko ciszę i pustkę. Stał przez długą chwilę w progu, patrząc na teczkę. Potem otworzył ją i usiadł bez słowa. Wiedział, że nie da się już niczego cofnąć. Tydzień później na sali sądowej Liliana pojawiła się w granatowym garniturze. Włosy upięte w prosty koczek, delikatny makijaż. W dłoniach trzymała tylko torebkę. Emilian również był obecny, ubrany z przesadną elegancją. Wyglądał, jakby wciąż nie wierzył, że to naprawdę się dzieje. Sędzia przeczytał dokumenty i zadał pytanie. Czy wnosi pani o rozwód z winy pozwanego? Tak, odpowiedziała spokojnie. Bez możliwości pojednania. Czy jest pani pewna swojej decyzji? Całkowicie. Sędzia skinął głową i przeszedł do formalności. Emilian milczał, ale jego spojrzenie błądziło po twarzy Liliany. Szukał tam emocji, cienia wahania, żalu, może tęsknoty. Nie znalazł niczego. Po rozprawie dogonił ją na korytarzu. Liliana, zaczął, dlaczego to robisz? Mogliśmy jeszcze spróbować. Wszystko wyjaśnić. Odwróciła się powoli i spojrzała na niego bez cienia strachu. Bo myślałeś, że nigdy się nie dowiem. Ale ja zawsze wiedziałam, powiedziała. Po prostu czekałam na moment, kiedy będę gotowa przestać się bać. To nie tak. To było skomplikowane, szepnął. Nie, ty to skomplikowałeś. Ja tylko uporządkowałam to, co zostawiłeś w chaosie. Nie czekała na dalsze słowa. Minęła go, jakby był tylko obcy człowiek na korytarzu sądu. W nowym mieszkaniu panowała cisza.
Liliana zamknęła drzwi, zdjęła buty i weszła do pustej przestrzeni, którą powoli zaczynała nazywać domem. Położyła się na środku salonu, na zimnej podłodze. Czuła, jak chłód przechodzi przez jej plecy, ale nie poruszyła się. Patrzyła w sufit, który był pusty i bez znaczenia, ale dla niej miał sens. To był jej sufit, jej podłoga, jej przestrzeń. W końcu. Uśmiechnęła się lekko. Ból nadal był obecny, wspomnienia nie znikały, ale coś się zmieniło. To nie był koniec, to był początek, nie zbudowany na czyichś obietnicach, nie oparty na lęku przed samotnością. To była wolność i po raz pierwszy należała tylko do niej. Liliana Brygida Maj zamknęła oczy i pozwoliła sobie oddychać. Z każdym oddechem było ciszej i jaśniej. Nie musiała już nikogo pytać, co robić, bo wiedziała, w końcu wiedziała.